Dzień dobry. Kłaniam się Państwu, kłaniam się wszystkim widzom kanału Moc w Słabości, kłaniam się gospodarzowi Przemkowi. Dzisiaj będzie trochę o polityce. No cóż, tytuł tego, tej playlisty, na której są moje filmy, zawiera w sobie takie zdanie, że są to komentarze do bieżących wydarzeń, więc od polityki się chyba zupełnie nie da uciec. Poza tym mówienie o teologii zostawiam mądrzejszym, znaczy Przemkowi. Ja mogę tylko trochę poględzić o polityce. Chciałbym dzisiaj krótko skomentować sprawę wyborów oraz przede wszystkim ich ważności, bo myślę, że się w przestrzeni publicznej <laughs> narobiło mnóstwo różnych, mnóstwo różnych przekłamań, kłamstw, niedomówień, a już z kolei minęło tyle czasu, że można podsumować powoli to, co się dzieje, bo chyba to szaleństwo z przeliczaniem głosów powoli mija. Zaraz powiem, dlaczego szaleństwo. Najpierw, proszę Państwa, jak, jak policzono te głosy, jak po paru dniach udowodniono tych kilkanaście komisji, w których rzeczywiście popełniono błędy, to znaczy nie były to fałszerstwa, tylko błędy polegające najczęściej na wpisaniu odwrotnie, odwrotnie tych wyników wyborów dla dwóch kandydatów drugiej tury, no to ja sobie pomyślałem, no ludzie, mieli tylko jedno zrobić, nie? Jedno tylko mieli zrobić, wpisać w kratkę i też się to im nie udało, nie? Co to są za po prostu mistrze. Ale potem poszedłem po rozum do głowy i tak, jest w Polsce trzydzieści dwa tysiące, ponad trzydzieści dwa tysiące komisji wyborczych i nie ma możliwości, nie ma takich cudów, żeby na trzydzieści dwa tysiące takich rzeczy, które trzeba tam zrobić, nikt się nie pomylił. Jesteśmy ludźmi, jesteśmy omylni, takimi nas Pan Bóg stworzył i musimy się pomylić. Ten fakt, że się tam ludzie pomylili, i to też wcale nie jakoś bardzo, w bardzo wielu miejscach, to jest oczywista wada systemu. To jest wada tego, że do tego liczenia oraz do nadzorowania wyborów używani są, w cudzysłowie, złe słowo, wykorzystywani są też, jeszcze gorsze słowo, tam znajdują się ludzie zwykli, nie rachmistrzowie, nie matematycy, tylko zwykli ludzie. Tak, każdy z nas może się tam zgłosić i przy pewnym staraniu uczestniczyć w tym procesie liczenia głosów.
I to jest jednocześnie wada, no bo oni są zwykli, oni są, nie, nie, nie są, nie są wykształconymi rachmistrzami, ale i zaleta. W tym systemie wybory demokratyczne w Polsce są przeprowadzane i nadzorowane siłami zwykłych ludzi. Ćwierć miliona ludzi brało udział w procesie przeprowadzenia wyborów, nadzorowania tych wyborów i liczenia głosów. To jest bardzo ważne, dlatego że to jest samo sedno demokracji, tak? To oczywiście władza jakoś te wybory organizuje poprzez wyznaczanie lokali, na różnych sposobach to, na różnych poziomach się to dzieje, ale na tym podstawowym poziomie to my, zwykli ludzie, wybieramy władzę. Na tym polega demokracja. Nikt nam nie ma wybierać, tylko my mamy sobie wybierać sami. I do tego potrzebny jest ten proces. Ten proces ma być możliwie, możliwie przejrzysty, możliwie uczciwy, choć pomyłek, tak jak powiedziałem, nie da się uniknąć. Być może są na to sposoby, ale o tym za chwilę. Ale przede wszystkim ten proces jest niezależny od tego, kto sprawuje władzę. To jest jego zaleta. Są różne mechanizmy, które, dzięki którym udaje się wychwycić ewentualne błędy. I tak się stało w przypadku tych kilkunastu komisji, które zostały sprawdzone i w których udowodniono te, te pomyłki. Niektórzy, zresztą niektórzy z, z tych ludzi, którzy za, za te komisje odpowiadali, już sami się zorientowali następnego dnia, że się pomylili, zgłosili to do P K W. No i bardzo fajnie, że tak się stało, że zgłosili. Ale jak wykryto te, nie wiem, czy Państwo to śledziliście, w jaki sposób dotarto do tego, które komisje na, zawierają te błędy? Otóż sporządzono taki sprytny wykresik, na którym była skośna linia i na tym wykresiku były pokazane przepływy, przepływy głosów pomiędzy pierwszą a drugą rundą, pomiędzy dwoma tymi kandydatami, którzy weszli do drugiej rundy. No i wzdłuż tej takiej skośnej linii pojawił się taki w kształcie takiego rozciągniętego dysku obraz, gdzie trzydzieści dwa tysiące punktów było zaznaczonych i te odchylenia od tej takiej środkowej linii się mieściły w jakichś tam granicach. A kilkanaście było wyraźnie oddalonych od tej linii. I to były te, te komisje, w których doszło do pomyłek. Czyli mamy pierwszy sposób na to, że gdyby były jakieś ewidentne przekręty, w tym wypadku były to błędy, ale gdyby były jakieś takie ewidentne przekręty, to tak byśmy to widzieli, nie? Tak byśmy to widzieli.
Zadziałał pierwszy sposób na to, żeby, żeby te wybory, żeby skontrolować to, co się dzieje w komisjach wyborczych. Później był taki gość, nie będę go tu z nazwiska wymieniał, żeby go nie reklamować, który wykrył, tak twierdził, wykrył błędy i zrobił to w ten sposób, że połączył te komisje według kodów pocztowych i założył, że komisje, które są w tym samym, w tych samych rejonach, muszą mieć podobny rozkład głosów. Jak mu, że gdzieś wyszło odchylenie, to uznał, że to jest błąd. To założenie, jak skrytykowano go, ja zgadzam się z krytykami tego, tego pomysłu, mianowicie skrytykowano go, ponieważ nie jest wcale pewne, że jeśli dwa kody pocztowe są koło siebie, to znaczy to, że te dwie, te dwa miejsca muszą tak samo głosować. Da się wyobrazić sobie sytuację, w której w dwóch miejscach koło siebie położonych będą dwa dzielnice, dwie dzielnice miasta, jedna nowoczesnych domków jednorodzinnych, a jedna starych budynków, starych bloków. Te dwa środowiska mogą głosować zupełnie inaczej. Nie ma żadnego powodu, żeby uważać, że to jest błąd, dlatego że te różnice są między blisko położonymi siebie regionami świata. Zupełnie już bzdurne było to, że w tej liście tych komisji się znalazły na przykład szpitale, gdzie ludzie głosują w sposób przypadkowy, dlatego że przez dwa tygodnie są, są zmiany ludzi, pacjentów, którzy zostają w szpitalach. Poza tym ci, ci pacjenci nie są wcale z danego rejonu, tylko z jakiegoś obszaru innego. Ja kilka razy robiłem takie, uczestniczyłem w taki, organizowaniu takiej komisji wyborczej w szpitalu, jeszcze jak pracowałem. No, ci pacjenci, którzy zostawali na weekend wyborczy w szpitalu, to myśmy ich musieli zgłosić do komisji, do okręgowych komisji wyborczych, że oni u nas leżą, zostali wykreśleni w piątek po południu, zostali wykreśleni w swoich miejscach zamieszkania i mogli przez to głosować u nas w szpitalu. Takie miejsca jak to w ogóle nie podlegają takim statystykom, no bo z, jakby z definicji. To było pierwsze błędne założenie. Drugie, zupełnie już skompromitował się ten człowiek, który to wymyślił, mianowicie on w tej swojej analizie wyciągnął tylko te jego zdaniem anomalie, które jak już powiedzieliśmy nie były wcale specjalnie anomaliami, te anomalie wyciągnął, które przyznawały zwycięstwo Karolowi Nawrockiemu w kosztem Trzaskowskiego. Na pytanie, dlaczego nie zrobił w obie strony, to on powiedział, że on jest naukowcem i on ma taki punkt, tak to zrobił, jego, to jest jego sprawa, jak on to, on uważa, że tak jest dobrze. Nie? To, to jest kompletnie nonsensowne, bo jeśli już wykrywamy jakieś odchylenia, no to trzeba sprawdzić, czy te odchylenia są w jedną stronę, czy w obie strony. Nie można tylko w, jednej, w jedną stronę tych, tych błędów, piętno, te błędy piętnować jako, jako fałszerstwo i wymagać, żeby tylko tam sprawdzono, bo tam jest coś źle. No, analizę tego pana zmieszano oczywiście z błotem, wyśmiano, ale jego to nie przekonało, dalej wie swoje.
Również w sieci pojawiło się mnóstwo takich analogii. Ludzie pisali takie bzdurne analogie, że aż się płakać chciało, jak, jakie potrafią do, do tej sytuacji, jakie analogie potrafią kompletnie nonsensowne wymyślić. Jeden pan, który się mianował profesorem nauk społecznych, jest podobno wykładowcą, napisał mniej więcej tak, cytuję z pamięci. Dzisiaj przyszedł do mnie student i zapytał, jak bramka jest nieuznana, to się odwołują do waru. A jak, jak są wątpliwości, czy, czy bramka była zdobyta uczciwie, to się odwołują do waru. A tu mamy wybory, które są wątpliwe i nikt tego nie sprawdza. Nie wiedziałem, co mu powiedzieć, konkluduje pan profesor. No mnie na szczęście uczyli widocznie mądrzejsi profesorowie. Ja napisałem mu, że ja bardzo proszę, żeby tego studenta do mnie skierował, bo ja mu wyjaśnię, jaka jest różnica między warem a kontrolą wyborów. A różnica jest taka, że war, czyli ten system oceny słuszności decyzji w meczach piłkarskich, jest z definicji dokładniejszy, z definicji jest lepszy niż decyzja sędziego na boisku, ponieważ sędzia ma tylko dwoje oczu, a war ma ileś tam kamer, może sobie cofnąć, powtórzyć, czyli ten sędzia, który siedzi przed warem, może sobie cofnąć, powtórzyć, oglądać to z różnych kątów widzenia i podjąć decyzję lepszą, nie? Ona jest z definicji lepsza. My w tej chwili nie mamy systemu, w którym z definicji lepiej można by policzyć głosy. głosy. A lepiej oznacza po pierwsze dokładniej i po drugie uczciwiej. Te głosy, które teraz od trzech tygodni leżą w jakichś workach zapieczętowanych w gestii mm, samorządów, my nie wiemy, co się z nimi stało, nie wiemy, kto tam ma do nich dostęp. One są teoretycznie zapieczętowane, ale wiadomo, że z tymi zapieczętowanymi można również różne rzeczy zrobić. Czyli nie mamy pewności co do tego, że policzywszy je teraz, osiągniemy ten sam wynik. Wtedy mieliśmy przeźroczystą urnę, mieliśmy mężów zaufania, przedstawicieli wszystkich, wszystkich komitetów, tych, co się zgłosili, komitetów wyborczych, jedni drugim patrzyli na ręce, zwykli ludzie przeprowadzili te wybory, tak jak powiedziałem. A gdybyśmy teraz je chcieli policzyć, to tak, to kto miałby je policzyć? No wpadli tam na pomysł, że prokuratorzy, że policja. Ja nie mam nic przeciwko policjantom, ale nie sądzę, żeby policjanci się pomylili mniej, niż się pomylili zwykli ludzie. Nie sądzę, żeby oni popełnili mniej pomyłek. Poza tym ta idea, że teraz nagle przedstawiciele władzy, czyli prokuratorzy i policjanci będą liczyli powtórnie głosy, jest bzdurna, ponieważ ona przeczy tej idei, że to zwykli ludzie mają kontrolować wybory. Nie przedstawiciele władzy, tylko zwykli, przeciętni ludzie wzięci, tak może powiedzmy z ulicy, mają kontrolować te wybory. Czyli ani nie będzie lepiej, ani nie będzie dokładniej, ani nie będzie bardziej uczciwie. W ten sposób te głosy możemy liczyć sobie w nieskończoność i za każdym razem otrzymamy inny wynik.
Co można by zrobić? Bo oczywiście ktoś powie, no tak, ale jednak to powinno być tak co do głosu. Abstrahując od tego, że moim zdaniem co do głosu się nie da, ale gdyby już, to musielibyśmy zrobić coś w rodzaju waru, czyli na przykład nad tymi stołami, gdzie liczy się te głosy, powiesić kamerę i te wszystkie karty byłyby filmowane, te kubki by tam potem leżały i przeliczane byłyby na bieżąco i wtedy zamiast sprawdzać, liczyć worki z listami, można by po pierwsze odtworzyć z kamery widok tych podejrzanych, tych podejrzanych kilkunastu komisji w skali kraju, albo nawet jakby się ktoś uparł wszystkich, i można by w ten sposób potwierdzić zgodność protokołu komisji z rzeczywistością. Tak sobie to wyobrażam, innego sposobu nie widzę. Sam fakt podważania wyniku wyborów przez te niektóre siły, i znowu nie będę wymieniał nazwisk, bo nie chcę się nad nimi znęcać, to jest bujanie łódką, to jest podpalanie i to jest rzecz bardzo niedobra, bo ona podważa, podważa zaufanie ludzi do wyborów. I potem, po to jest ten mój film. Ja chciałbym Państwu powiedzieć na sam koniec, że jestem święcie przekonany, że ten nasz system liczenia głosów, jakkolwiek niedoskonały, bo w świecie mało jest rzeczy doskonałych, jest demokratyczny. Jest tak uczciwy, na ile się da zrobić go uczciwie w takim dużym systemie, jakim jest trzydziestoparomilionowy kraj. I, i tak jak początkowo myślałem, no, no co za ludzie, jak się można pomylić, tak potem zdałem sobie sprawę z tego, że to jednak są ludzie, którzy ciężko pracowali przez dwadzieścia godzin i jak na trzydzieści tamte dwa tysiące komisji wyborczych, to tych wyborów, to tych błędów na pewno nie było wiele. Jeśli wśród Państwa jest ktoś, kto taki, to tak, kto taki, to w takim, w takiej komisji uczestniczył, niezależnie od tego, z czyjego komitetu, to kłaniam się nisko. Dziękuję bardzo za, za Państwa pracę. Uważam, że była wykonana prawidłowo. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia najpóźniej w niebie.